Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj sobie pogadamy, bo generalnie na serwisie parentingowym dziecko kropka p l, tej od, tej od Wyborczej, był taki artykuł o tym, że dzieci w wakacje nic nie robią. No i różne były takie propozycje aktywności. Niektórzy tam dawali na przykład, żeby dziecko się zajęło pracą w wolontariacie, czy tego typu rzeczy. No i teraz sobie pogadamy tak luźno, bo generalnie ja mam takie podejście, że wakacje służą do odpoczynku, nie? Ja uważam, że odpoczynek polega na nieróbstwie, nie? Po prostu nikt normalny nie pracuje, jak odpoczywa, nie? Nikt, ja na przykład nienawidzę po prostu aktywnego odpoczynku. Ja, ja lubię leniuchować, ja jestem typem lenia po prostu. I po prostu jak mam wolne, to staram się jak najmniej robić wtedy, nie? Ja nie lubię ćwiczyć i ani pracować nad sobą, no taki już jestem, nie? No i generalnie uważam, że największym po prostu sposobem na popsucie sobie wakacji jest właśnie albo uczenie się w te wakacje do jakiejś matury, nie matury, albo jakaś właśnie praca w wolontariacie. Jeszcze rozumiem pracę zarobkową, nie? Bo ktoś na przykład może sobie chcieć w wakacje dorobić na jakąś wycieczkę, nie? Czy, czy sobie dorobić po prostu. No bo za to dostajesz kasę, nie? Ale za wolontariat moim zdaniem nie dostaje się nic, nie? No dobra, tam niektórzy mówią, że się zdobywa doświadczenie, można sobie to w C V-kę wpisać, yy, poznaje się ludzi i tak dalej. Niemniej ja generalnie mam takie, dzień dobry, podejście bardzo materialistyczne do świata. Ja generalnie korzyść jedyną jaką widzę, to widzę w pieniądzach i w rzeczach materialnych, nie? Dla mnie po prostu działanie za darmo jest po prostu stratą czasu, nie? No chyba że tobie to działanie sprawia przyjemność, nie? Tak jak ja lubię na przykład nagrywać, nie? Albo filmiki na YouTube, bo ja lubię blogować, ja lubię pisać w internecie. Lubię też coś nagrać, nie? Lubię się uzewnętrzniać, nie? Też na przykład sobie piszę yy, tak do szuflady totalnie scenariusz do gry yy, C R P G, nie? Takiej w stylu yy, Elder Scrollsów, tylko że w klimatach Flintlock Fantasy, nie? To jest takie fantasy inspirowane późną yy, nowożytnością, nie? No i... Ale tu tego nie, nie, nie traktuję jako pracę, nie? No po prostu e, hobby, rozrywka, nie? Natomiast No nigdy bym nie poświęcił po prostu wolnego czasu, żeby po prostu na przykład pracować, nie? I to jeszcze robić za darmo gdzieś, nie? Dla mnie to jest po prostu totalnie bez sensu. Niestety u mnie pod blokiem jest park, plac zabaw, nie? I dzieciaki e, trochę ujadają, nie? Natomiast no e, pogadamy sobie dalej, nie? No. Mm, e, natomiast uważam, że praca po prostu w wakacje jest bez sensu. Tak samo jak uczenie się. Ja jak miałem kiedyś wakacje, nie? To miałem takiego hopla, że się przygotowywałem do matury i chciałem tą maturę jak najlepiej yy, zdać. Dzień dobry. No i się bardzo uczyłem z Niemca szczególnie, bo Niemiec mi dobrze wszedł. No i po prostu chciałem ten niemiecki zdać jak najlepiej i się uczyłem. I generalnie przez wakacje go powtarzałem dość intensywnie. Nawet aż mi e, e, bliscy wszyscy mówili, żebym nie marnował wakacji. No ja jednak no chciałem i no co prawda zdałem, nie? Zdałem tą maturę. Nawet miałem fajny wynik. Natomiast no uważam ten czas za zmarnowany i uważam, że bliscy mieli rację, nie? Że po co się tak e, forsować. No dzisiaj bym na przykład w takiej sytuacji bym po prostu e, sobie zarobił labę, nie? W te wakacje. No i tak samo e, tak samo właśnie uważam z jakąś pracą czy nauką. Uważam, że to jest strata czasu. Wakacje są odpoczynkiem. Są po to, by miło spędzić dzień. Śmieszą mnie rodzice, którzy tam mówią, że a, bo dziecko cały czas siedzi w telefonie, przy komputerze, bezproduktywnie to spędza. No trudno, no. Każdy odpoczywa jak lubi, nie? Ważne, żeby mieć jakąś chwilę przyjemności po prostu od życia. Nie cały czas pracować, pracować. Bo na to przyjdzie czas, nie? Uważam, że praca służy tylko i wyłącznie zarabianiu pieniędzy. Niczemu innemu. No i tyle, nie? To wszystko, co miałem do powiedzenia. Trzymajcie się. Pa, pa.